Ej, whoops, ej, widownia, ej, chowamy się.
Krzesło jedno tam. Jest.
Żartujesz sobie? Masz czelność przychodzić z czymś takim do domu? To my z matką wkładamy na ciebie każdy grosz, w twoją edukację. A ty tak nas traktujesz? Bawisz się w jakiegoś aktora?
Dla mnie osobiście praca Teatrem Forum jest bardzo inspirującą i bardzo dla mnie ważną sposobem działania społecznego. Że jest to spektakl interaktywny, który zakłada interwencję publiczności w wydarzenia spektaklu, co pozwala w takim bezpiecznych warunkach przetestować publiczności rozwiązania, które mogą stosować w realnym życiu. I to jest dla mnie istotne, że teatr nie jest tylko i wyłącznie obejrzeniem sztuki, nie chodzi tylko i wyłącznie o katarzis, ale o metaksis, o zmianę, którą taki spektakl ma wywołać. Czyli to dla mnie, co jest dla mnie ważne, to jest działanie, działanie społeczne, którego typu, typu działalność teatralna je, jest wyrazem. Po kolei zagramy ten spektakl jeszcze raz. Te sceny poszczególne i w momencie, kiedy będziecie widzieli możliwość zmiany, dostrzegacie jaką możliwość zmiany tej sceny, że można, że główny bohater, który doznaje jakiejś tam opresji, mógłby zachować się inaczej, klaśniecie głową.
Może chcesz się zamienić z tymi tymi Ale co? Ja mam na przykład Charizarda, a ty...
Dzień dobry, panowie.
Ej, o, co ty
Nie, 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 to sekundeczka. Ja jestem nowa w szkole i chyba potrzebuję trochę pomocy.
Ale oddaj mu telefon!
Nie, ale no nie pozwolę sobie.
W sensie, jeżeli to są osoby dopiero co poznane, to mogą od razu cię uznać, że no, jest jakaś dziwna, to nie wiem, to uciekamy od niej i idziemy gdzieś zupełnie inną drogą.
Trzy, cztery.
Co robisz? Wiesz, ile kosztowała ta koszulka?
Nie, nie wiem, ale to nie było specjalnie.
Uspokójcie się, Poczekaj.
Stary, to nie nasze sprawy.
No, nic się nie stało, to tylko woda.
Jak to nie?
No ale ile masz takich koszulek w domu?
No, w sumie to dużo.
No właśnie, no to jedna koszulka, no naprawdę odpuść jej pięknie.
No ogólnie to... Ale jak ucho miało się zamykać? Niemożliwe.
Z tego co słyszałem, to...
Dobra, dziękuję.
Tak. Tak, ale mimo to myślę, że można byłoby spróbować chociażby dla tego, tej świadomości, że jednak możemy jako ludzie coś w ogóle zmienić w świecie. Mimo że jesteśmy tylko albo i aż jednostką wśród tej szarej masy, jaką jest cywilizacja.